Szanowni Państwo, a teraz nasze słynne dwie kumy z Gościszowa zaprezentują się, no i powiedzą nam, co słychać w gminie, co słychać w Polsce, co słychać w polityce. Mam nadzieję, że będziecie.
Powiedzą nam o nas całą prawdę. Kumy z Gościszowa.
Zapraszamy. Przywitajcie ich gromkimi brawami. Będziecie tańczyć zumbę? A, będzie zumba.
Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Fik! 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 Raz, dwa. Fik!
A wam to co? I co wam się stało? Nogami wierzgocie, rękami machocie. Co, może pomocy jakiej wzywocie?
Nie wzywam żadnej pomocy, tylko nabieram mocy. Nie widzi, że ćwiczę zumbę? A robię to tak, jak umiem. A jutro fitness poćwiczę i na ciebie też liczę. A potem razem poćwiczymy jogę, bo sama tego nie mogę. Siadajcie.
Co wy to wygadujecie za głupoty? Lepiej wy się weźcie do jakiejś roboty. Bo ja się tak boję, nie róbcie tego dali, bo ja się boję, żebyście się nie połamali.
Kumo, ja wam powiem coś tak, ale na stronie, że od roboty to zdychają konie. A dzisiaj w modzie jest ćwiczenie i podrygiwanie. Tak się zachowują wszystkie nasze panie.
No może wy i prawdę godocie, bo moja sąsiadka to wam tako leniwo była, nie chciało się jej nawet ruszać. Uch, jak se zaszkodziła. Ona teraz nie może chodzić. Oj, kumo, z okno. Ona teraz tylko siedzi i gapi się przez okno.
No widzisz? Nie trać czasu, łyknij tej kultury, no i razem ze mną nogi zadzieraj do góry. Jak się już tak raz trochę pogimnastykujemy, to może jakieś spa dla siebie znajdziemy, bo słyszałam, że są ponoć takie domy wczasowe, że baby stamtąd wracają jak nowe. Jedne se gęby, drugie cycki powiększają, no bo nie mają. A my, jakbyśmy se coś jeszcze powiększyły, to nie wiem, przez jakie drzwi byśmy przechodziły.
Kumo, tam se takie powiększają, co za mało mają. A ty mnie już to nie wkurzaj, bo my to mamy na sobie o 2 razy za dużo.
Kumo, ale my tam możemy jechać dla przyjemności, nie dla poprawy urody, tylko leczyć kości. Popływać sobie trochę w basenie, poleżeć w jacuzzi i poznać tam nowych ludzi, po parkach se trochę pospacerować, a nie tylko w domu siedzieć i ciągle harować.
Co, spaceru wam się zachciało? A gdzie to tak będziecie spacerować, jak nawet tych drzew już mamy za mało? Ustawę taką zrobili, że może kiedyś to będzie się o cień bili.
My to jakoś sobie poradzimy, ale co zrobią te biedne psiny? Co prawda po łąkach mogą se pobrykać, ale gdzie pójdą się potem wysikać, jak nie ma drzewa?
Ech, to nie zmartwienie twoje. Może i dla piesków postawił to i toje.
Wiecie, kumo, ja se tak myślę, że jak w tym spasie tak trochę podreperujemy, to może se jeszcze po jakimś fajnym dziadku znajdziemy.
A po licho ci na starość chłopa. Mnie to już na te głupoty to już przeszła ochota. Ale jak on się tam kurować przybędzie, kumo, to dajcie se spokój, dać to taki pożytek z niego będzie.
A szkoda, kumo, bo teraz są takie czasy, bierzecie pigułkę bo gadają, że to je mniejsze zło i już macie po kłopocie. A co wy na to godocie?
Tać kum, co was tak nabrało jak tego szczerbatego na suchary? A co wam się stało? Takich amorów wam się zachciało? A wiecie co? A może wy byście tak poszli na randkę w ciemno? Bo tak to wam darmo marzyć, ale po ciemku kto wie, mogłoby się wam coś zdarzyć.
Oj, chciałabym, ale kumo, zmieńmy już ten temat, bo to są tylko nasze marzenia.
A no pewnie, niech tych głupot nie słuchają, lepiej se powiedzmy, co się dzieje w naszym kraju.
Widzę, kumo, widzę, ciągle jakieś zmiany, bo w tym naszym rządzie zawsze coś tam mamy, bo teraz to w rządzie siedzą także panie i robią tam one wielkie zamieszanie. A słyszeliście, kumo, że ten mój stary znajomy z rządu, no wiecie, kumo, ten, co to był przy tej wielgachnej władzy, teraz jest bardzo chory, przechodził jakąś skomplikowaną operację. Mówię wam, kumo, on ledwie ziepie.
To co mu się stało?
A o, zrobili z nim kwita i odcięli mu ryja od koryta. Wyobraź sobie, kumo, jak on teraz będzie żył.
No, bo kumo, wicie, koryto to je zawsze jedno i to samo. Tylko ta trzoda tak sie wymiyniŏ, wymiyniŏ, ale zęby zdrowe, ôstre majōm, gryzōm sie i tak sie po trochę wygryzajōm.
No to tak, tak jest teraz w rządzie. Każdy robi, co chce, jak już tylko zasiądzie.
No, Duda tyż nōm ôbiecŏł, że nōm renty podniesie. No i nōm podnieśli. Tak nōm dołożyli. Co my z takōm kupōm piniędzy bydziemy teraz robili?
Jŏ sie tyż cieszę, kumo, że nōm chociaż trochę podnieśli, bo wicie, kumo, szarego człowieka los jest taki, zamiast dobrej emerytury, to ja muszę iść na ślimaki. A że schylać się trzeba, to powiem wam, moi mili, szukam dobrych fachowców, żeby mi grzbiet naprawili, bo mnie jeszcze boli. Dobrze, że są te masaże, to ja dzięki Bogu jakoś łażę. Ale wicie, kumo, co? Że jŏ tero to często mōm jakieś upadki. Tak się paskudnie poślizgnęłam na ślimoku, że mało się nie rozdarłam w kroku.
A jŏ ci mówiłam, żebyś ty tam nie łaziła, ale ty sie mie nigdy nie słuchŏsz, takŏ żeś upartŏ, a zresztą żeś dawno w tym kroku rozdartŏ.
A rząd co obiecał, pieniądzami sypią, dzieci wciąż przybywa, a młodzi się rypią. I jak nie sfolgują z tymi pieniądzami, to nos tu zasypią tymi dzieciurami.
Co wy to gŏdŏcie? Dzieci sōm potrzebne. To przyszłość narodu. Po co majōm do nŏs przychodzić ze wschodu?
Tu u jednych ludzi ciągłe niedostatki, a w rządzie afery i nagłe wypadki. I nikt nie jest pewien, czy się tak zdarzyło, a może celowo w dupę uderzyło.
No, jedne drugim kłody pod nogi rzucają. Żŏdnego wstydu to ône niy majōm. Choć wyszkolone i na stanowisku, to jedne drugim chcōm dawać po pysku.
Bo tu ciągle się gryzą i idą na noże. Niechże wróci im rozum, a Pan dopomoże. Raz po raz jakieś przekręty wydybują, ale spokojnie się tym nie przejmują. Trzeba by tu zdybać, gdzie jest tutaj wina i dotrzymać ładu tak jak za Stalina.
Co wy to gŏdŏcie? Tać nie spōminŏjcie Stalina, bo jeszcze ôbudzicie tego lwa Putina. Ale tak naprawdę to powinni tych, co trzeba, to ustawić w rządek i wreszcie w tym rządzie zrobić ten porządek.
A wicie wy, kumo, że my Bolka mamy? Już od dawna trąbio, a my nie słuchamy. A tu w naszym kraju jakaś pierestrojka, bo przekrzcili Lecha na jakiegoś Bolka. Kiedyś nos odchamił, na nogi postawił, a teraz nos wszystkich do wiatru wystawił.
Co wy go nie znocie? Nie chcę, ale muszę. Uch, będzie się bronił, żeby tej swojej sławy nie roztrwonił. Ale i Duda se naszkodził. Naród jest rozdarty. Uch, żeby on nie poszedł z tych salonów, bo to nie są żarty. Ale tak naprawdę to jest to tako kołomyja, że nie wiadomo, kto i komu tu uciro tego ryja.
Kończmy to godanie o tej polityce, bo czas płynie prędko i ucieka życie. A dziś w Nowogrodźcu jest huczna zabawa i od polityki ważniejsza to sprawa.
No, patrzcie, jakie ładne buzie uśmiechnięte, nie takie jak w tym Sejmie skrzywione, skiśnięte.
A tu w Nowogrodźcu życie to nie bajka. Chłopów się zmniejszyło, podrożały jajka. Kiedyś to z każdej ulicy wychodziło po 10. Ja dostawałam na ich widok szoka. A dzisiaj to nie ma już na czym zawiesić łoka.
A to wy nie wiecie. Tać hospicjum tak długo rychtowali. Wiecie co? A może oni ich tam i powykōńczali?
No, hospicjum tera już przenieśli, ale długo ładowali. Miejsce sobie zaklep i możesz fruwać dalej.
Wy to byście mnie tam na siłę wpychali, ale jŏ wōm sie nie dōm, bo jakby mnie brakło, uch, jakbyście świrowali.
Tylko dom seniora jakoś sobie radzi. Wszyscy są tu zgodni, tu się nikt nie wadzi.
Co wy to gŏdŏcie? Wszędzie sie bodu, wszędzie rogi majōm, to tylko tak ładnie wyglōndŏ. Na pewno sie i tam szturkajōm, nie?
Sołtys w Nowogrodźcu to wielki turysta, głowa zawsze w górze i po świecie śwista. Władza tutaj zawsze na pierwszej gazecie. Nie ma się co dziwić, bo tak bywa w świecie. <laughs> A słyszeliście, kumo? Coś tak pogadują, że tu w Nowogrodźcu muzę remontują. To ten czerwony kościół, co stoi od dawna, ponoć tam tera bedōm festiwale sznabla. A może i zrobią z niego pałacyka i będzie tam również koncert Fryderyka.
A przecie i w gminie tyż zespoły mōmy. Może i my se kiedyś tam zaśpiywōmy. A w chórze Harmonia, u, ile tu kultury! Jak dadzą na wiwat, zatrzęsą się mury. Kumo, a co w tym ratuszu tyle ôkien tam zrobili? Co? Tak daleko chcą widzieć? A może ôni za prąd nie zapłacili i teraz im ciemno? Jak muszą pracować i tymi ôknami chyba się muszą ratować.
O jakie tam ciemno, kumo! Wōm znowu coś odwala. Przecież tam będzie wielka konferencyjna sala. Ponoć na tej nowej sali nasz burmistrz i Rada Miejska będą mieli takie natchnienie, że spełnią nasze każde życzenie. Ja się już cieszę i po cichu na to liczę, że nam zrobią nową świetlicę, bo jest mała, się już wali. Nie wiem, co będzie dalej.
A wy się tak już naprzód nie cieszcie. Nie je to tak łatwo, jak wy se myślicie. Bo dzisiej to trudno je wszystkim dogodzić. Jednym by trzeba zabrać, a drugim dołożyć, tak się nie do.
Kończmy, kumo, już to gadanie, bo niektórych ludzi to bierze za spanie. Patrzcie, jak ziwają.
A no pewnie, Niech nie drzemią.
Dziewa!
No, idziemy.
To na razie!
Kumy z Gościszowa, Zosia Ludziak i Aleksandra Łaniocha.